Naprawdę nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się cały czas, że obraz jest przechylony, w sensie może to dlatego, że kilka tygodni temu przez przypadek uderzyłem w statyw i jedna z nóżek się wykrzywiła, a później ją prostowałem. Jakby jakościowy sprzęt, profesjonalne podejście do pracy, cokolwiek, w sensie nie oceniajcie, albo oceniajcie to jakby, jak już musicie coś krytykować, skrytykujcie krzywy obraz, bo jakby, no, hello. Hej wszystkim, z tej strony Wojtek i zapraszam na pierwszy filmik um, w tej miniserii eurowizyjnej, którą obiecałem w zeszłym tygodniu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bajzlu organizacyjnym i kontrowersjach związanych z tegoroczną Eurowizją, bo kochani, w sensie ja nie wiem, czy Eurowizja w ostatnich latach stała się jakimś takim wielkim siedliskiem dram i skandali, kontrowersji, czy po prostu zawsze tak było, ale przez to, że teraz mamy social media i mamy taki naprawdę konkretny dostęp za kulisy tego wydarzenia, to to jest jakby wyolbrzymiane, w sensie, a może po prostu jest teraz moda na dramy i Eurowizja jest kolejną ofiarą tego trendu. Generalnie ostatnie kilka lat to był czas mniejszych lub większych skandali, które chybotały tym wielkim statkiem o nazwie apolityczna impreza i w ogóle wszyscy się kochamy i nikt nie jest na nikogo zły i jakby witamy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. Tak naprawdę wystarczy się cofnąć kilka lat wstecz i przeanalizować kolejne edycje, żeby zobaczyć, że co roku coś było nie tak. W sensie w dwa tysiące szesnastym roku um, wprowadzono nowy system głosowania, który wzbudzał wiele kontrowersji, głównie dlatego, że pozwolił na wygraną Ukrainy, która nie wygrała ani televotingu, bo wygrała go Rosja, ani nie wygrała głosów jurorskich, bo wygrała Australia. Więc jakby od razu zaczęliśmy z bajzlem. W dwa tysiące siedemnastym mieliśmy do czynienia z bałaganem organizacyjnym na Ukrainie, jeżeli chodzi o ogarnięcie Eurowizji. Później była dyskwalifikacja Rosji, później jakiś koleś wszedł na scenę i pokazał dupę do kamery podczas występu Jamali. Jakby, a na sam koniec wygrał Salwador, który dał dziwną mowę o tym, że żyjemy w świecie fast foodowej muzyki i cokolwiek, jakby kochamy Mesjasza Eurowizji. No i dwa tysiące osiemnasty, czyli też bardzo kiepska organizacja i jakby prowadzenie Eurowizji. Do tego kolejny incydent z wdarciem się na scenę jakiegoś kolesia, który wyrwał mikrofon lasce z Wielkiej Brytanii, zaczął wrzeszczeć jakieś dziwne rzeczy, a na koniec wygrał Izrael, który też awansował dzięki televotingowi z trzeciego miejsca na pierwsze, więc no, drama, drama, drama. Tak naprawdę pierwsze kontrowersje związane z tegoroczną edycją Eurowizji wypłynęły już w zeszłym roku podczas finału, kiedy Netta, wchodząc na scenę, odbierając statuetkę za wygraną, krzyknęła do mikrofonu, że widzimy się za rok w Jerozolimie, co Jakby takich rzeczy się nie mówi. Nie wiem, czy interesujecie się um, polityką, historią, czy stosunkami międzynarodowymi, ale generalnie jakby dla mnie wygrana Izraela od początku sama w sobie świadczyła o tym, że czeka nas jedna z najbardziej kontrowersyjnych edycji tego konkursu ever. Więc jakby ona, krzycząc do mikrofonu takie rzeczy, tylko to potwierdziła i jakby okej, <laughs> okay, przygotowujemy się na rok dramy. Ja się zgadzam z tym, że Eurowizja powinna zawsze być imprezą apolityczną i powinna być wolna od um, wpływów polityków i tak dalej, i tak dalej. Ale no nie mogę kłamać. Kluczem do zrozumienia, dlaczego Eurowizja w Izraelu to jest jedna wielka kontrowersja, um, jest polityka, taka historia i tak dalej. Jakby ja nie chcę, żeby ten filmik zamienił się w wykład historyczny, ale no kluczem do zrozumienia tego, dlaczego Izrael to jest bardzo problematyczny kraj, um, jest zrozumienie historii tego kraju, jest zrozumienie um, konfliktu, który rozpala ten kraj od początku, czyli um, sporu pomiędzy Izraelczykami a Palestyńczykami, czyli Arabami, którzy mieszkają na um, terytoriach okupowanych przez Izrael. Jest to strefa Gazy, jest to um, zachodni brzeg Jordanu. Generalnie um, sytuacja jest bardzo skomplikowana. I właśnie największym punktem zapalnym pomiędzy tymi dwoma narodami jest um, Jerozolima, czyli ta dzielnica, to miasto, które oba państwa uznają za swoją stolicę, w sensie Izrael uznaje Jerozolimę za stolicę swojego państwa, um, Palestyna uznaje Jerozolimę za stolicę przyszłego państwa a Palestyny, więc no jest to bardzo skomplikowana sytuacja i jest to bardzo delikatna sytuacja i jest to bardzo duży a, konflikt, w który zamieszane jest bardzo wiele państw, a, historycznie i również jakby teraźniejszo, więc no jest ostro. Także kiedy Netta zaprosiła fanów Eurowizji do Jerozolimy, um, należy wziąć tą wypowiedź w jakiś szerszy kontekst polegający na tym, że mogło być to wykorzystane przez um, Izrael do kampanii marketingowej, kampanii politycznej, która sprawi, że Izrael będzie mógł sobie zająć to miasto dla siebie i uznać, że to jest ich stolica, a nie Palestyńczyków, więc tak jak mówię, jest to bardzo, bardzo delikatna sytuacja, jest to nierozwiązana sytuacja, bo tak naprawdę status Jerozolimy jest statusem um, nierozwiązanym i dopóki Izrael i Palestyńczycy nie zasiądą do rozmów pokojowych i ustalą, czyje jest to miasto i kto jest za nie odpowiedzialny, nie można mówić, że jest to stolica któregokolwiek z tych państw. Poza tym pamiętajmy też o szerszym kontekście, który w tamtym roku miał miejsce, w sensie finał Eurowizji to był przeddzień otworzenia ambasady amerykańskiej w Jerozolimie, um, ponieważ prezydent um, Trump przeniósł Ambasadę z Tel Awiwu do Jerozolimy, co było bardzo kontrowersyjne, bo um, Tel Awiw jest uznawany za stolicę kulturalną i dyplomatyczną Izraela, podczas gdy Jerozolima jest dysputowana jako terytorium. Więc jakby to jest bardzo duży bajzel. I tak jak mówię, nie chcę, żeby to był jakiś taki filmik historyczny, polityczny i tak dalej, więc jeżeli kogoś interesuje geneza tego konfliktu i dlaczego um, ten konflikt nadal jest bardzo aktualny i bardzo ważny, to podlinkuję w opisie um, filmiku um, taki krótki, chyba dziesięcio-piętnastominutowy materiał, który bardzo fajnie i bardzo prostym językiem wyjaśnia um, konflikt izraelsko-palestyński, więc jeżeli kogokolwiek to interesuje i chciałby wiedzieć więcej, to możecie sobie włączyć go teraz, czy po tym filmiku sobie go włączyć. On jest po angielsku, co prawda, ale język nie jest jakiś skomplikowany i jest bardzo dużo obrazków, więc a, możecie wyciągnąć z tego dużo informacji. Także zamykam część polityczną um, tego filmiku. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to sobie zobaczcie. Jeżeli nie, to takie podstawy wiedzy wam wystarczą. Także wracając do zeszłorocznego finału Eurowizji, um, wygrana Izraela była kontrowersyjna także dlatego, że wiele osób uważało, że Cypr bardziej zasłużył na wygraną niż Izrael, że piosenka Fuego, która jest jakby legendarną piosenką i której ja również kibicowałem. Jeżeli byliście tu w zeszłym roku, to wiecie, że um, ostatecznie ja umieściłem Cypr na pierwszym miejscu, bo jakby królowa była wtedy moim życiem. Um, więc tak jak mówię, no ta wygrana była bardzo kontrowersyjna, tym bardziej, że później jeszcze wracając na chwilę do polityki, um, premier Izraela podchwycił wypowiedź Nety o tym, że zaprasza do Jerozolimy. Później jeszcze zaczęły po internecie krążyć zdjęcia Nety w e, stroju wojskowym, bo um, tam jest obowiązkowa służba wojskowa, więc jakby ona po prostu jakieś tam kiedyś zdjęcie dodała i to też było wykorzystywane, żeby a, ubiegać się o dyskwalifikację w ogóle Izraela za to, że ta wypowiedź była poli- jakby bajzel był ogromny. I tak naprawdę ta drama związana z wypowiedzią Nety trwała dosłownie chyba przez kilka tygodni, bo już kilka dni po finale zaczęły krążyć plotki, że Tel Awiw, czyli miasto, które um, jest właśnie uznawane za taką kulturalną stolicę Izraela, um, nie weźmie udziału w konkursie na gospodarza konkursu, zwiększając szanse Jerozolimy. Później jeszcze były jakieś takie inne dramy, jeszcze podobno politycy tam się wtrącali w to i mówili, żeby wymusić na Europejskiej Unii Nadawców to, że albo zgodzi się na Jerozolimę, albo w ogóle Izrael zrezygnuje z bycia gospodarzem Eurowizji w tym roku. Jakby bajzel był ogromny. I już odrywając się od tego aspektu politycznego, jakby um, Jerozolima jako miasto to jest bardzo specyficzne miejsce. To jest po pierwsze jakby miejsce kultu religijnego trzech największych religii świata. Więc tam jest bardzo dużo pielgrzymek i jakichś takich, wiecie, wydarzeń religijnych. To jest bardzo też konserwatywne miasto, a przypominam, że Eurowizja to jest dosłownie święto gejów, jakby, wiecie, gay Christmas czy cokolwiek, więc ja sobie nie wyobrażam, żeby tam mogła się odbywać Eurowizja. Tam też chyba nie ma infrastruktury i tak dalej. I ja wiem, że ostatnia Eurowizja izraelska była w Jerozolimie w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ale po pierwsze wtedy nie było jeszcze półfinałów, bo brało udział w całym konkursie może ze dwadzieścia trzy kraje chyba, więc jakby to były inne czasy, inna jakby ilość, ilość fanów Eurowizji była mniejsza, teraz to jest dosłownie event globalny, więc To już nie jest to samo co kiedyś i Jerozolima nie byłaby, nie byłaby w ogóle dobrym rozwiązaniem, już pomijając to, że to jest jakby punkt zapalny politycznie. Także ta drama związana z wyborem miasta gospodarza ciągnęła się przez tygodnie i miesiące. W międzyczasie powstawały też jakieś tam petycje czy listy nawołujące do tego, żeby odebrać um, Izraelowi um, prawo do bycia gospodarzem, czy w ogóle zbojkotować tę Eurowizję, bo um, Izrael to państwo, które według wielu osób łamie prawa człowieka um, w związku właśnie z konfliktem z Palestyńczykami i um, to bardzo długo się ciągnęło. Ja wiem, że to właśnie była też ta presja polityków, żeby wybrać Jerozolimę. Ostatecznie pod wpływem właśnie nacisków społecznych i protestów i właśnie w ogóle zagrożenia tym, że Eurowizja się nie odbędzie wcale, bo będzie bojkot, um, politycy zrezygnowali z tych nacisków na Jerozolimę. Tel Awiw w końcu zgłosił się do konkursu i wygrał i został miastem gospodarzem, więc jakby te emocje ucichły, ale to było zamknięcie tylko pewnej fazy konfliktu i dramatu i skandali, jeżeli chodzi o tegoroczną Eurowizję, więc jakby to jest akt pierwszy. Kiedy już więc zamknięto dramę związaną z wyborem miasta gospodarza tegorocznej Eurowizji, um, uwaga mediów i uwaga Europejskiej Unii Nadawców przesunęła się na kolejny um, ważny punkt, jeżeli chodzi o um, postawę Izraela względem przyjezdnych, a mianowicie zapewnienie wszystkim delegacjom, wszystkim artystom, wszystkim fanom Eurowizji, którzy chcą przyjechać na miejsce, um, wolności przemieszczania się i w ogóle możliwości wjazdu do kraju. Izrael, tak jak mówię, to jest bardzo specyficzne państwo, bardzo specyficzny kraj i w jego ustroju prawnym istnieje ustawa, istnieje zapis, który um, pozwala na zakaz wjazdu osób, czy organizacji, czy osób pracujących w organizacjach, które publicznie nawoływały do bojkotu Izraela, które publicznie Um, nawoływały czy wspierały właśnie ruch palestyński, więc um, no, istniało realne zagrożenie, że poszczególne delegacje czy poszczególni artyści mogą zostać niewpuszczeni, um, czy mogą dostać zakaz jakiś, jakiegoś swobodnego przemieszczania się po Izraelu w związku właśnie z jakąś tam przeszłością czy z jakimiś tam poglądami swoimi. Um, strona izraelska na początku powiedziała, że to nie będzie problem, że będą wszystkich swobodnie wpuszczać, wszystkie delegacje, artyści i fani będą mogli czuć się bezpiecznie na miejscu i tak dalej, i tak dalej. Um, I tak było do czasu, um, do czasu, kiedy Islandia zgłosiła swoich artystów. Pewnie większość z was już słyszała o tej dramie, ale generalnie um, artyści reprezentujący Islandię w tym roku, czyli zespół Hatari, um, to zespół, który jakby sam siebie określa jako antykapitalistyczny, Um, jakiś technozespół inspirujący się też klimatami B D S M, jakby w ogóle kontrowersje, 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 ale najważniejszym zarzutem wobec um, nich był fakt, że oni już w zeszłym roku chyba podpisali um, jedną z tych petycji właśnie proszących o bojkot Eurowizji w Izraelu, czy odebranie Izraelowi prawa do organizacji Eurowizji. Um, wypowiadali się też um, w, w ramach konfliktu palestyńskiego, Um, w sensie, że byli za um, ruchem palestyńskim i za um, No generalnie jakby łapali się pod, tą, pod ten zakaz wjazdu do kraju. I też nie pomagał tutaj fakt, że dosłownie Hatari to też zespół taki jakby trolujący trochę, w sensie, że oni dosłownie w wywiadach a, mówili, że wejdą na scenę z flagą palestyńską i zaczną nią machać i w ogóle będą robili jakieś takie happeningi, żeby po prostu zrobić na złość Izraelowi. Jakby bajzel był konkretny, w sensie sam fakt, że oni się zgłosili do preselekcji islandzkich pomimo sprzeciwu swojego um, co do organizacji Eurowizji w Izraelu, um, później te preselekcje wygrali i jakby uznali to chyba za mandat do tego, żeby siać propagandę, jakby bajzel totalny. Więc kiedy tylko jakby izraelscy politycy skapnęli się, o co chodzi i co się może stać, um, zgłosili zażalenie do Europejskiej Unii Nadawców i jakby wnieśli bojkot um, i prośbę o dyskwalifikację Hatari jako reprezentanta Islandii, bo jakby grozili, że dosłownie ich nie wpuszczą i no i ten kraj nie będzie miał swojego reprezentanta w tym roku. Europejska Unia Nadawców interweniowała i ostatecznie Hatari ma pozwolenie na wjazd, już dosłownie są w Izraelu na próbach. Um, oni też w wywiadach tych ostatnich, które oglądałem kilka dni temu, podkreślają, że mają swoje poglądy, jakie mają, ale będą respektować zasady Eurowizji, czyli zasady o um, zakazie agitacji politycznej, więc um, no mam nadzieję, że tak będzie, w sensie jakby wolność poglądów jest ważna, ale zasady Eurowizji to zasady Eurowizji, więc mam nadzieję, że będą się do nich stosować i zobaczymy, co będzie. Ja się tylko cieszę właśnie, że zostali wpuszczeni i że um, ten konflikt i ten skandal nie eskalował do jakichś takich właśnie bardzo politycznych rozmiarów. I jakby tych wszystkich dram um, i różnych dyskusji było mało, to sytuacja organizacyjna i finansowa Eurowizji stała pod wielkim znakiem zapytania, bo do ostatniej chwili nie było wiadomo, czy a Izrael w ogóle może zorganizować Eurowizję, bo nadawca publiczny nie potrafił wywiązać się z zobowiązań finansowych um, z jakiegoś powodu. W sensie chodzi o to, że izraelski nadawca publiczny, czyli telewizja tamtejsza Kan bodajże, um, musiała wpłacić zaliczkę do Europejskiej Unii Nadawców jako takie zapewnienie, że potrafią zorganizować Eurowizję. Oni nie potrafili zebrać tych pieniędzy przez bardzo długi okres czasu, ponieważ rząd Izraela um, nie chciał dać telewizji dodatkowej dotacji czy dodatkowego budżetu na organizację Eurowizji i uznał, że telewizja musi z własnego budżetu um, znaleźć pieniądze, żeby wpłacić je do Europejskiej Unii Nadawców i żeby w ogóle zająć się organizacją Eurowizji jako takiej. Um, to oczywiście doprowadziło do kuriozalnych sytuacji, w których dosłownie telewizja no, była na granicy tego, żeby zrezygnować. Ostatecznie rząd zgodził się na pożyczkę dla telewizji, którą ona musi spłacić, um, ale dzięki której mogła zorganizować um, tą zaliczkę i w ogóle zająć się organizacją Eurowizji, więc jakby z każdej strony widzimy, że Izrael chyba nie chciał, albo jakby bardzo chciał, żeby Eurowizja wyglądała inaczej i bardzo chciał ją zakręcić w swoją stronę. No mówię, dzieje się, działo się, dzieje się bardzo dużo. Kiedy już w końcu telewizja wpłaciła tą zaliczkę i zajęła się organizacją, um, kilka tygodni temu doszło do kolejnego skandalu, bo rząd nie zapłacił um, policjantom czy technikom um, specjalnym, którzy mieli przeprowadzić um, inspekcję areny i green roomu pod względem ładunków wybuchowych i tak dalej. Um, jakby rząd chyba nie dał im finansowania albo cofnął im to finansowanie, więc przez pewien czas nie było w ogóle wiadomo, czy te hale, w których ma się odbyć impreza, są bezpieczne. Ostatecznie chyba się też znowu jakoś dogadali, no ale um, jakby sama Europejska Unia Nadawców interweniowała i wydawała tam jakieś oświadczenia, czy, czy jakieś tam inne wypowiedzi były o tym, że są po prostu zażenowani i jacyś tam bardzo przestraszeni tym, co się dzieje, że nie spodziewali się, że będzie aż tyle problemów organizacyjnych i że to będzie wszystko wisiało na włosku do ostatniej chwili i że no, wszyscy stoją pod ścianą i czekają na to, żeby Izrael sam się ze sobą jakby dogadał, w sensie telewizja z rządem, więc no tak jak mówię, myśleliśmy, że jakby Ukraina i Portugalia nie potrafiły się ogarnąć, jakby Izrael <laughs> dogania je w tym momencie. I a propos właśnie Ukrainy, jakby bajzlu w Izraelu było za mało, to Ukraina oczywiście wróciła a, ze swoim politycznym bajzlem i wywołała jeden z największych skandali polityczno-eurowizyjnych ostatnich lat, dyskwalifikując a, Maruv jako swoją reprezentantkę w konkursie, a później wycofując się z Eurowizji w ogóle. W sensie chyba wszyscy słyszeliśmy o tej dramie i jakby ja nie mam zamiaru wdawać się w szczegóły, ale dla przypomnienia, Um, Ukraina zorganizowała swoje wewnętrzne preselekcje do wyłonienia kandydata um, na reprezentanta na Eurowizję w tym roku. Um, ostatecznie konkurs wygrała Maruv um, z piosenką Siren Song, ale jak się okazało po ogłoszeniu wyników, um, podsunięto jej bardzo niekorzystny kontrakt, który musiała podpisać, żeby wziąć udział w konkursie. No kontrakt był, tak jak chyba wszyscy wiemy, bardzo niekorzystny, tak naprawdę ona musiałaby sama zapłacić sobie za wszystko i tak dalej, jakby nie dostały za nic pieniędzy, jakby no bajzel totalny, więc oczywiście ona się nie zgodziła. Żaden inny artysta nie chciał się zgodzić ją zastąpić, więc Ukraina musiała się wycofać z konkursu w ogóle. W sensie już pomijam fakt, że Ukraina po raz kolejny upolityczniła ten konkurs i wizerunkowo przegrała, chcąc chyba wygrać, w sensie, bo jakby chodzi o konflikt z Rosją. Jakby pomijam już to, ale same szczegóły tego całego bałaganu są bardzo interesujące. W sensie po pierwsze Maruv nawet się nie zgłosiła do tych preselekcji, tylko została poproszona o wzięcie udziału um, i się zgodziła i wygrała. Jakby całe te preselekcje, w sensie nie oglądałem całości programu, ale widziałem te fragmenty najbardziej kontrowersyjne, typu właśnie Jamale, która bardzo się czepiała różnych takich rzeczy, typu właśnie nie tylko w stosunku do Maruv, w stosunku do innych uczestników też, gdzie później um, jakby jej argumenty zostały obalone, bo okazało się, że ona sama ma koncerty w Rosji, jakieś tam inne rzeczy robiła, więc jakby cała ta sytuacja była jednym wielkim bałaganem i najbardziej żałuję tego, że właśnie nie będzie Ukrainy na Eurowizji, bo Siren Song to jest jakby mój hymn, jakby ta piosenka byłaby jednym z moich faworytów w tym roku i myślę, że Ukraina miałaby realne szanse na wysokie miejsce albo nawet na jakąś taką Jakby możliwość wygranej była tutaj realna. Ta piosenka jest moim życiem. Mam ją na swoich playlistach, jakby. No naprawdę szkoda, że się nie udało, ale też jestem dumny z innych artystów, a którzy nie chcieli wejść na jej miejsce i nie zgodzili się na jakieś takie zagrywki, w sensie sam fakt, że jakby ten kontrakt, który ona miała podpisać, był tylko w tym roku, jakby w zeszłym roku Melovin tego nie musiał podpisywać, już nie mówiąc o tym, o, że Jamala nie miała takich warunków ani nic, jakby no szkoda i było to bardzo głośne, dosłownie chyba ten cały skandal był odnotowany na całym świecie, bo widziałem, że i amerykański Billboard o tym pisał, i Rolling Stone o tym pisał, już nie mówiąc o mediach europejskich, więc jestem bardzo ciekawy, co będzie w przyszłym roku, bo to jest ogromny jakby no katastrofa wizerunkowa dla a, Ukrainy jako kraju, więc ciekawe, jak z tego wybrną w przyszłym roku i czy będą znowu chcieli robić jakieś takie dziwne rzeczy, czy nie, bo jeżeli, jakby oni są na przegranej pozycji, jeżeli w przyszłym roku nie zorganizują żadnego kontraktu, to tym bardziej pokażą, że chcieli po prostu jakby wyjebać Maruv. A, a jeżeli zorganizują, to dalej będą mieli jakby komentarze w stosunku do swoich działań, które im się należą, bo no wielka szkoda, że właśnie jakby próbując cały czas być apolityczną, Eurowizja jest wciągana w coraz więcej konfliktów. No bo mimo wszystko, mimo że to były preselekcje, to jednak wszyscy kojarzą to z Eurowizją i jakby... Ach, no szkoda. Już nawet nie będę wspominał o innych mniejszych dramach i jakichś tam mini skandalach, które były częścią um, tego procesu eurowizyjnego w tym roku, jak na przykład to, że Francja groziła, że się wycofa z konkursu, bo Izrael ma jakiś serial o jakimś tam kolesiu, który jest agentem czy coś tam, jakby bajzel totalny. Później jeszcze była ta sytuacja we Włoszech, gdzie rząd włoski chciał zdyskwalifikować swojego reprezentanta, bo on śpiewa po arabsku w piosence, nie znając w ogóle szczegółów i kontekstu tego arabskiego tekstu, jakby bajzel totalny. Ja naprawdę nie wiem, czy to zawsze tak było, ale nie było social mediów, czy naprawdę te ostatnie lata upolityczniły Eurowizję jakby do granic możliwości. Ostatecznie już przechodząc do podsumowania tego filmiku, bo nie mamy czasu na więcej dram, um, Eurowizja oficjalnie odbędzie się w tym roku w Tel Awiwie, udział weźmie czterdzieści jeden państw, czyli wszystkie te same, które w zeszłym roku, bez Bułgarii, która wycofała się z powodów finansowych i bez Ukrainy, która wycofała się, bo jest bajzlem. Um, show poprowadzą cztery osoby znowu, um, dwie na scenie i dwie w green roomie, bo jakby jeszcze dodatkowo green room w tym roku będzie w jakby innym budynku, czy będzie jakby osobnym miejscem, bo ta hala Expo, na której jest Eurowizja, jest bardzo mała i taki zwyczajny green room by się tam nie zmieścił, bo już jakby jeszcze była jakaś dodatkowa drama z biletami, które były w chuj drogie, bo było ich tak mało, że jakby wywindowano ceny, potem jeszcze się okazało, że niektóre bilety były sprzedawane na lewo, jakby Ugh. Ciekawą rzeczą jest to, że jest bardzo wiele um, gości specjalnych w tym roku, w sensie od Nety, Dany International, czyli zwyciężczyni Eurowizji z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, jest też Eleni um, z Cypru z zeszłego roku, będzie Werka Serduczka, jakby jakimś cudem Ukraina nie potrafiła jej ogarnąć, a Izrael ją zaprosił do śpiewania to i chyba w ogóle Nety jakby bajzel. A będzie Måns Zelmerlöw, będzie jeszcze, no mówię, bardzo wiele występów gościnnych, do tego jeszcze jakby wisienką na torcie jest występ Madonny, która jakimś cudem wystąpi na Eurowizji, bo jakiś miliarder jej zapłacił za to, jakby... <laughs> Dlaczego ta cała Eurowizja to jest jeden wielki bajzel? A, i zapomniałem wspomnieć też o ważnej zmianie, która też jest bardzo kontrowersyjna. Um, dotyczy ona odczytywania wyników telewidzów w finale. Um, do tej pory przez te ostatnie trzy lata było tak, że w finale najpierw poznaliśmy, poznawaliśmy głosy jurorów um, i poznawaliśmy tą tabelę wyników jurorskich, a później odczytywane były wyniki televotingu um, w systemie takim, że najpierw odczytywano te kraje, które miały najmniej głosów od widzów i tak szło się aż do tych krajów, które dostały ich najwięcej. Um, w tym roku jakby uznano, że to jest chujowe i jakby wyniki televotingu będą odczytywane w kolejności od państwa, które dostało najmniej głosów od jurorów, do tego, które jest pierwsze w tabeli jurorów, czyli na przykład jeżeli w zeszłym roku, nie wiem, Ukraina była ostatnia, ale dostała sto pięćdziesiąt punktów, a Niemcy były piąte od końca, ale dostały tylko siedem punktów, to i tak Ukraina dostanie swoje punkty pierwsza. Nie wiem, dlaczego ktokolwiek uznał, że to jest dobry pomysł, bo to jest jeden wielki bajzel i to też jest takie niezręczne, w sensie wyobraźcie sobie na przykład w zeszłym roku Austria była pierwsza po jakby głosowaniu jurorów, ale dostała chyba tylko siedemdziesiąt punktów od um, jakby od widzów, więc jakby dosłownie Austria miała dostać swoje punkty ostatnio w zeszłym roku, gdzie już na pierwszym miejscu był, by był Izrael i Cypr i dosłownie Austria dostałaby tylko siedemdziesiąt punktów, to jest takie smutne i zawstydzające. Nie wiem, kto pomyślał o tym, jakby kto, komu przeszkadza ten poprzedni system? Ten poprzedni system był idealny, bo przynajmniej wtedy od razu wiedzieliśmy, kto wygrał televoting, a teraz będziemy musieli się zastanawiać i sobie sami to wszystko układać, jakby po co to, jakby po co robić na siłę jakieś takie dziwne zmiany? Nie dość, że cała ta edycja to jest jeden wielki kontrowersyjny syf, to jeszcze wprowadzili taką zmianę, jeszcze jakby ja nie mam na to siły, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jak to działa i żeby później widzieć hejt w komentarzach, jakby Boże. Jakby tego wszystkiego było mało, to oczywiście lista faworytów tegorocznych mnie przeraża, w sensie jakimś cudem faworytem w tym roku jest Holandia i jeżeli orgazmujecie się Holandią, to jakby, znaczy nie oceniam, każdy ma swój gust, jutro ja powiem, jakich mam faworytów, ale Holandia, jakby Holandia to jest dla mnie to samo co Austria w zeszłym roku. To jest jedna z wielu piosenek, która jakimś cudem jest lubiana przez wszystkich, nie wiem dlaczego. I mam nadzieję, że w televotingu nie będzie wysoko, jakby... Ja lubię tą piosenkę holenderską, ale to nie jest jakby nic specjalnego. Ja do tej pory nie wiem, czy ja jakby patrzę na złą piosenkę, bo nie rozumiem tego faworyzowania. Poza tym w czołówce jest też Szwajcaria.
Z jakiegoś powodu. I są Włochy też. Um, także jakby przynajmniej oni bronią honoru. Um, Polskę reprezentuje zespół Tulia z piosenką Pali się, um, Fire of Love, <laughs> ale więcej o Polsce dopiero za dwa dni. Um, tak tylko chciałem wspomnieć o tym, że nawet jeżeli chodzi o listę faworytów, to mamy kontrowersje. Także już na zakończenie, czy uważam, że przed nami jedna z najbardziej kontrowersyjnych edycji Eurowizji? Na pewno tak, bo jak do tej pory wszystko wskazuje na to, że um, no będzie bajzel. <laughs> Ale uważam, że nie powinno się odbierać Izraelowi szansy na pokazanie, jak chce to przeprowadzić. W sensie wiem, że ta edycja to będzie wielki test dla Izraela i dla Europy, dla nas wszystkich, um, żeby zobaczyć, czy naprawdę da się przeprowadzić Eurowizję w sposób apolityczny, czy da się uniknąć pewnych um, agitacji, nawiązań, um, niepotrzebnych komentarzy i to ze wszystkich stron, nie tylko ze strony um, Izraela, ale też ze strony wykonawców, um, jakaś ochrona przed incydentami właśnie i tak dalej, więc no na pewno będzie to bardzo ciekawa edycja i na pewno będziemy mieli bardzo wiele do nauczenia się z niej, kiedy się już zakończy. Także czekam na to. Um, no i zobaczymy, co dalej. W sensie jestem bardzo podekscytowany, ale jestem też również przerażony. Poza tym znalazłem ostatnio jakiś taki artykuł na jakimś tam blogu eurowizyjnym czy gdziekolwiek, um, taki ciekawy właśnie mówiący o tym, że w dzisiejszych czasach chyba nie ma kraju, który mógłby zorganizować Eurowizję i ochronić się, ochronić się przed kontrowersjami jakimiś mniejszymi czy większymi, a, bo każdy kraj ma coś za uszami, zawsze jakaś tam organizacja, czy właśnie zawsze jakieś inne kraje coś zrobią, które wplątają um, Eurowizję w jakieś takie kłopoty wizerunkowe, więc myślę, że po prostu musimy się do tego przyzwyczajać i to zwalczać i nie zwracać na to uwagi, bo um, najlepsze, co możemy zrobić, to nie zwracać uwagi, jeżeli ktoś a, próbuje doprowadzić do jakichś takich skandali czy cokolwiek, więc jakby no. Ale to tylko moje opinie i teraz czekam na wasze komentarze i czekam na wasze wrażenia. Um, jak wy to wszystko odbieracie, czy zgadzacie się z tym, że przed nami um, bardzo kontrowersyjna edycja Eurowizji, czy nie, czy może przesadzam, może o czymś zapomniałem, może jakieś dramy pominąłem, um, które chcecie poruszyć, czy macie jakieś tam inne zdanie na temat poszczególnych dram. Także czekam na wasze um, komentarze. Tak jak mówię, w opisie filmiku umieszczę um, materiał na temat właśnie um, tych stosunków izraelsko-palestyńskich, bo uważam, że mimo wszystko to jest duży faktor, czy duży czynnik, który sprawia, że tegoroczna edycja będzie kontrowersyjna, czy jest pełna kontrowersji od początku. Um, także czekam na wasze opinie. Um, jeżeli wam się podobał ten filmik, to oczywiście zapraszam do łapkowania w górę, zapraszam do subskrypcji i do dzwoneczkowania, żebyście wiedzieli, kiedy będzie nowy filmik. My widzimy się na pewno jutro, kiedy podam wam listę moich faworytów, a później w czwartek podam wam moje opinie i wrażenia na temat um, Polski, na temat naszych szans i na temat wszystkiego, co się wiąże z naszym udziałem w tegorocznej edycji.
Dziękuję za uwagę dzisiaj. Filmik mam nadzieję, że nie jest za długi, ale chyba jest. <laughs> Widzimy się jutro. Czekam na wasze opinie. Narka!